Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o specjalnym kuponie od Epic Games na czterdzieści złotych. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie, i to dosłownie wszystkie najważniejsze informacje odnośnie nowego kuponu na czterdzieści złotych. A więc, jak sami dobrze wiecie, od mniej więcej połowy grudnia na całym świecie pojawiają się różne świąteczne przeceny, no i to, co każdy gracz lubi najbardziej, czyli darmowe nagrody do gier komputerowych. Przykładami takich gier jest na przykład Fortnite, o którym większość z was naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dobrze wie, ponieważ jest to jedna z gier, w której gracze dostają najwięcej nagród całkowicie za darmo. Z okazji tegorocznego świątecznego wydarzenia, czyli Festiwalu Zimy, ponieważ tak nazywa się to w grze Fortnite, gracze każdego dnia o godzinie osiemnastej mogą otworzyć jeden darmowy prezent i zdobyć jakąś jedną darmową nagrodę do swojej szafki w grze Fortnite. Jednakże poza grą Fortnite jest jeszcze mnóstwo innych gier komputerowych, na których również gracze dostają jakieś przedmioty całkowicie za darmo, nie wchodząc nawet do gry i nie robiąc żadnych dodatkowych zadań. My jednak w dzisiejszym odcinku zajmiemy się głównie launcherem Epic Games, ponieważ to właśnie tam znajdują się kolejne darmowe rzeczy, które każdy gracz może zdobyć całkowicie za darmo i są to darmowe nagrody z okazji świąt w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dodam też od razu, że cały launcher Epic Games jest tworzony przez te same osoby, które tworzą Fortnite'a, no i ogólnie całą tą resztę, dlatego większość z was może już się spodziewać, że tam pojawi się naprawdę mnóstwo i to dosłownie mnóstwo jakichś darmowych rzeczy, ponieważ od szesnastego grudnia praktycznie do końca tego obecnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku gracze mogą zdobyć darmowe gry każdego dnia, wchodząc po prostu do sklepu i do specjalnej zakładki z promocjami. A dokładniej na oficjalnym launcherze od Epic Games jest informacja o tym, że jest świąteczna wyprzedaż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w Epic Games Store, no i możecie zaoszczędzić nawet do siedemdziesięciu pięciu procent, a sama oferta kończy się dokładnie szóstego stycznia. No i tak, jak możecie zobaczyć zaraz niżej, na tym samym launcherze pełno gier, które są naprawdę mega i to dosłownie mega drogie, takie jak Far Cry z dwustu pięćdziesięciu są przecenione na sto sześćdziesiąt, no i cała ta reszta. Jednakże my zajmiemy się tutaj bardziej tymi dolnymi rzeczami, które pojawiają się później, ponieważ na samym dole całej tej promocji znajduje się jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz. A dokładniej mowa tutaj o kuponie od Epic Games, który oferuje wam dokładnie czterdzieści złotych, które możecie wydać na różne gry w całym Epic Games Store, czyli w sklepie od Epic Games. No i tutaj pojawia się kilka bardzo ważnych rzeczy i też przy okazji pokażę wam zaraz, jak dokładnie odebrać ten kupon, ponieważ informacje te są naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo ciekawe. Na początku jednak zajmiemy się bardziej tym, jak dokładnie odblokować ten kupon, no i wystarczy, że wejdziecie na launcher Epic Games, zaraz później klikniecie na sklep, no i później musicie kliknąć w guzik dowiedz się więcej na świątecznej wyprzedaży.
W momencie, w którym wejdziecie w tamto miejsce, musicie zjechać troszkę niżej, aż zobaczycie taki prostokąt, na którym jest to napis kupon Epic, no i z prawej strony również kliknąć dowiedz się więcej, no i zaraz później niebieski guzik odbierz kupon Epic. W tamtym miejscu znajdują się również bardzo ważne informacje, takie jak to, że możecie wykorzystać tylko ten kupon na Epic Games Store, a nie na przykład w różnych grach komputerowych, takich jak Fortnite, no i cała ta reszta. Bardzo dużo osób próbowało wykorzystać ten kupon na czterdzieści złotych na V-dolce od Epic Games, no i na całe szczęście nie da się tego wykorzystać, ponieważ tak to każdy gracz wykorzystałby ten kupon na V-dolce, a nie na różne gry na stronie Epic Games. Dodam też od razu, że sam kupon możecie wykorzystać tylko i wyłącznie w momencie, w którym kupujecie grę za minimum sześćdziesiąt złotych, czyli w momencie, w którym kupujecie grę za sześćdziesiąt złotych, płacicie za nią normalnie dwadzieścia złotych. Sam kupon jest oczywiście jednorazowy i możecie go wykorzystać tylko i wyłącznie raz, no i oczywiście musicie pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli o tym, że kupon traci swoją ważność szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o godzinie siedemnastej naszego czasu polskiego. Jeżeli do tego dnia nie wykorzystacie tego kuponu na ich stronie internetowej, no niestety, ale sam kupon całkowicie przepada, no i nie będzie dało się go wykorzystać już w ogóle, a sam kupon całkowicie zniknie z waszego konta. Co więcej, wszystkie wyprzedaże, które są na stronie Epic Games, również trwają do około szóstego stycznia, tak więc i tak czy siak macie troszeczkę czasu na to, żeby podjąć decyzję, jaką dokładnie grę postanowicie kupić. Dodam też od razu, że nie jest to pierwsza taka akcja od Epic Games, w której gracze mogą zdobyć całkowicie za darmo czterdzieści złotych na ich stronie internetowej, czy tam na tym sklepie Epic Games Store, i pamiętajcie, że w późniejszym czasie na pewno pojawi się kolejny taki kupon do odebrania na ich launcherze. No w sensie prawie zawsze jak pojawia się jakieś święto lub jakieś tam inne większe wydarzenie, Fortnite, jak i ogólnie całe Epic Games postanawia organizować graczom jakieś darmowe rzeczy, no i całą tą resztę, no i taki kupon pojawia się naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo często. Wy też sami musicie bardzo często sobie sprawdzać tamtą zakładkę, czyli te właśnie oferty specjalne na launcherze Epic Games, ponieważ to właśnie w tamtym miejscu pojawia się wszystkie informacje na ten temat. No a teraz chciałbym się zająć bardziej specjalnym pakietem, który pojawił się w sklepie z przedmiotami do kupienia za pieniądze, ponieważ pakiet ten został przeceniony o naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dużo pieniędzy. No w sensie kiedyś większość zestawów, które trafiały do gry Fortnite, kosztowały właśnie sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych, no a ten zestaw teraz, jak wejdziemy do sklepu z przedmiotami, kosztuje dokładnie czterdzieści dwa złote i czterdzieści dziewięć groszy. Niestety, ale nie wiadomo do końca, czy jest to może jakiś błąd ze strony twórców gry, że zestaw ten kosztuje aż tak bardzo mało pieniędzy, jednakże jeżeli nie, to zestaw ten został przeceniony o naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dużo pieniędzy. Dodatkowo, z tego co możemy zobaczyć w lewym górnym rogu tej grafiki, z tym skinem, no i ogólnie z tym pakietem, jest informacja o tym, że jest nowa niższa cena, no i tak jakby Fortnite przecenił ten pakiet o dokładnie osiemdziesiąt złotych.
Dla niektórych może to dobrze, zaś dla osób, które kupiły ten pakiet troszkę wcześniej, to troszeczkę źle, ponieważ osoby te kupiły ten pakiet za sto dwadzieścia złotych, a teraz kosztują dokładnie czterdzieści dwa złote. Co ciekawe, sam Fortnite mógł tak zrobić, ponieważ nie narusza to żadnych zasad, które oni sami ustalili, więc mogli oni zmienić całkowicie cenę tego zestawu i nic z tego nie zrobią. Tak więc jest to taka ciekawostka na sam koniec, że ten zestaw został przeceniony z bardzo dużej kwoty na bardzo niską, a osoby, które kupiły go kiedyś, niestety, ale nic nie otrzymają dodatkowo. Przy okazji, jeżeli ktokolwiek z was chce kontynuację tematu odnośnie kuponów i tak dalej, ponieważ na pewno w późniejszym czasie pojawi się jakiś kupon na launcherze od Epic Games, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem napiszcie kupon. Ja sam, jeżeli zobaczę dużo komentarzy, to nie dość, że nagram dla was taki odcinek na ten kanał, to dodatkowo każdej osobie postaram przypiąć serduszko. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące specjalnego kuponu na czterdzieści złotych od Epic Games z okazji tegorocznych świąt na całym świecie. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym specjalnym kuponie i czy wy wykorzystacie ten kupon na zakup jakiejś gry w tamtym miejscu. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!